Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Polski Pingwin i dzisiaj będę wam pokazywał poradnik. Patrzysz się na mnie. Patrzysz się na mnie? Wiedziałem. <laughs> Leć sam tobie, leć. Dzisiaj będę wam pokazywał, e, robię poradnik, e, jak zrobić e, naprawdę super pułapkę e, dla siebie w Minecrafcie. Na przykład może nawet być online, jak chcesz robić pułapkę dla kogoś, nie chcesz, żeby weszli do twojego domu, albo jak grasz na single player, też musisz nazbierać trochę slime'u, bo to jest robione z redstone'a i, i sticky pistons. Widzicie tu. Ja gram właśnie e, na moim serwerze i będę robił to w, <clears throat> w constructive, e, creative mode. Um, właśnie, bo będzie o wiele szybciej i wiesz, zobaczycie wszystko, co możecie zrobić i możecie potem sobie zrobić. Zobaczycie teraz, jak ta pułapka działa. I pokażemy wam tak. Ok, czekaj, musimy <laughs> zmienić na noc, e, żeby się nie spalił. Ok, pierw go zabijemy, niech wyjdzie stąd. Ok, papa. Ok, to spawnujemy monstera na przykład, nie? Ok, monster za nami leci. O, zmykamy do domu, zamykamy drzwi, patrzymy i naciskamy nasz guzik. I spada do lawy. Bardzo ładnie. I teraz już poszedł. E, skąd się wzięłaś? I zamykamy znów. I w taki sposób działa, że się otwiera i się zamyka. Się otwiera i zamyka. Tutaj jest moja dziewczyna, moja kochana, piękna, która gra ze mną ostatnio Minecrafta. I nic nie będzie rozwalać. Nie będziesz nic rozwalać, ok? Nie! Okej. To teraz e, zaczynamy na świeżym polu i pokażę wam, jak się to robi. Ok, jesteśmy na pustym polu. Widzicie, że ja już tutaj wykopałem przygotowaną dziurę. Możecie e, w tym samym rozmiaru wykopać dziurę i wszystko będzie gotowe. Zobaczycie, że tutaj będzie o jedno piętro wyżej, tutaj jedno piętro wyżej i trzy klocki na dół. E, pokażę wam teraz, e, w jaki sposób, jak nie wiecie do tej pory, działa e, sticky piston. E, przyklejamy, dajemy tutaj klocek, e, naciskamy tutaj, dajemy świeczkę redstone'a, po, po, e, popycha ten klocek do przodu i przeciąga klocka z powrotem ze sobą. W taki sposób właśnie działa nasza pułapka. E, tutaj chcemy wstawić e, w środku dwa, cztery. Muszą patrzeć w tamtą stronę, żeby jak włączymy je, pójdą w tamtą stronę właśnie. Z drugiej strony to samo, żeby też poszły w kierunku, ups, <laughs> w kierunku do środka. I jest. Teraz e, kładziemy, czekaj, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery.
Jest o jedno, jest o jedno ten. Za długie. Czekaj. Stawimy tutaj. Czekaj, muszę sprawdzić. Czy tutaj będzie ten? O właśnie. Ok. Będzie o wiele mniejsza dziura niż się spodziewałem. Ale wszystko w każdym razie jest dobrze. E, nawet lepiej, nawet mniej miejsca zajmuje niż sam myślałem. Tutaj kładziemy nasze klocki tu. Robimy dziurę o cztery... Znów zepsułem. <laughs> Musimy zostawić jedno miejsce tutaj i jedno tam, bo tutaj będzie następ-, będą następne klocki, ale zaraz pokażę. Tutaj też zostawiamy miejsce i kładziemy nasze cztery klocki w taki sposób. I robimy znów nasz, naszą ścianę tylną. Możemy zakopać to szybko, żeby widzieliśmy dokładnie, jak to fajnie będzie wyglądało. Ale zostawcie o dwa klocki z tyłu. To jest ważne. Potrzebujemy, potrzebujemy to miejsce o dwa klocki z tyłu, żeby wszystko działało porządnie. Tutaj również. Oj, mamy. Możliwe, że nie będziemy potrzebować, ale myślę, że e, w, w, zależy, w jaki sposób robicie, może będziecie potrzebować. Kładziemy teraz tutaj, patrząc w górę, e, te klocki Sticky Pistons następne. I tutaj tak samo. Teraz już prawie skończyliśmy. Możemy tutaj włożyć, um, nie wiem, zależy co wybierzecie. Ja wybieram lawę i teraz wkładę tutaj lawę, żeby była gotowa. Czekaj, przyda nam, przydadzą nam się te, a łóżko już nie. Już mamy podstawę gotową i tak wygląda z góry, żebyście wiedzieli. Ok. Następna część. Podłączamy wszystko redstone'em. Tutaj dajemy dwa repeatery. E, z tego powodu właśnie, że jak tutaj będzie włączone, to chcemy, żeby tu się włączyło i boom, podciska to do góry. I z drugiej strony tak samo. Tutaj chcemy dać dwa repeatery, żeby te cztery działały. I tutaj też chcemy dwa repeatery. Powód, że zużywamy repeatery, jest, że nie chcemy, żeby wszystko e, się włączyło w tym samym czasie, tylko chcemy pierw to i wtedy to, żeby poszło tak, boom i boom. Pierw do środka, wtedy do góry. Jak wraca, to na dół pierw i wtedy e, w prawo czy lewo, zależając od której strony patrzysz. Teraz podłączamy ten kawałek tutaj redstone'em. O, właśnie potrzeba dwa kawałki z tyłu. I tak powinno wyglądać teraz.
Teraz robimy tak samo tutaj i możemy tutaj wykopać naszą dziurę, e, gdzie będzie szła do guziku. I robimy tak samo tutaj, tylko że tym razem e, nasz sygnał idzie do samego tyłu. Teraz sprawdzamy zasięg naszego sygnału. Możemy tutaj też stawić repeatera, żeby od razu połączało sygnał o piętnaście e, klocków stąd. To mamy raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Akurat mamy. Akurat mamy. Tutaj teraz e, wstawimy naszego guzika. Zrobię w taki sposób, że zrobimy dziurę tu. E, redstone pójdzie tu. I nasz guzik będzie tu. E, teraz musimy em, opóźnienie załatwić. Tutaj dajemy o trzy. O do samego, albo będzie tu, albo będzie do samego końca. Zobaczymy, jak działa. Teraz włączymy i zobaczymy, co się stanie. Ok, wszystko wygląda, że działa ok, ale musimy sprawdzić pierw te klocki tutaj, czy się kleją, bo czasami się nie kleją. Ups. Idą do góry i wracają. I za pierwszym razem zrobiliśmy piękne stworzenie i to się nazywa moja pułapka redstone'owa i, plast- e, <laughs> i klejący e, batonik czekolady. Niech będzie. Zapomniałem, jak to się nazywa. Ale be, e, macie tutaj. Wtedy ostatnie, co już zostanie, ja sobie przekleić wszystko. E, przekleić wszystko trawą. Nie zapomnijcie, żeby zostawić tutaj miejsce. Mi się wydaje, że ja o jeden poziom, em, ja o jeden poziom, zaraz zobaczymy, czekaj. O, nie jest. Jest. Lepiej włączyć to, zanim zaczniesz kłaść klocki, bo wtedy wszystko może się e, troszeczkę zepsuć. I już powinno działać. Niewidzialna pułapka. Pułapka do lawy. Pułapka się zakrywa. Pułapka się otwiera. Teraz spróbujemy naszą pułapkę, zanim skończę. E, zrobimy ogrodzenie naokoło, żebyśmy mogli sadzić parę biednych zwierzę, bo lubimy torturować zwierzę, wiem, że lubicie. Jak się nie zgadzacie, to proszę zgasić już filmik i jak możecie dać e, łapkę w górę i dodać do ulubionych, e, żeby ludzie inni widzieli e, o tej pułapce i żeby mogli też skorzystać. I też jak wam się podobało normalnie, to bym był bardzo wdzięczny, jakbyście dali łapkę w górę. Albo jak to nas nie kusi, żeby dać łapkę w górę, to możecie dać łapkę w górę za to serduszko tam, co zrobiłem dla mojej dziewczyny, co leci tam w powietrzu i co teraz piszę sobie na Skype'ie.
Okej. Um, teraz zamykamy pułapkę.
Przepraszam bardzo, uczę się.
Uczysz się, okej, uczysz się. Okej. Um. Świnki. Biedne świnki. Okej. Okay. Eh! Wychodzą! A tak! Co to ma być? O Jezu. Wszystko się psuje. Świnki są za mądre. Świnki są... Jak oni wychodzą? Nawet tego... O, o. Ej! Idźcie stąd! No! Jakie... O, ja nie... Ja nie mo... Idź stąd! Okej, jest, super. Okej. Zrobimy to w inny sposób. Taki sposób właśnie, że po prostu damy tyle świniek na, ten, na to ogrodzenie tutaj, że na pewno jedna spadnie. Okej. Okay. Pułapka! Musisz. Oje. What the fuck. Okej, teraz wiemy, gdzie jest pułapka. Teraz Slaughter! <laughs> I jest koniec. Pułapka działa, możecie tutaj właśnie, jak zbudujecie drzwi, tylko jedno jeszcze dodam, um, że sprawdźcie, że na sto procent macie drzwi, że, ups, żeby mnie nie wpopnęli. Drzwi patrzą w tą stronę, żeby było równo z, z tym kątem tu. Bo jak stawicie w tą stronę, e, to creepery, monstery mogą tutaj... O! Mogą sobie tutaj stanąć i będą bezpieczni. To nie zapomnijcie, żeby dać łapkę w górę i dodajcie do ulubionych, jak wam się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku i subskrybujcie mój kanał na więcej poradników i właśnie też będę robił serię z moją dziewczyną, to możecie też subskrybować na to. Dziękuję bardzo i do widzenia. Pa, pa.